Hej, cześć, z tej strony Aga i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widać, jestem w aucie, jadę sobie znowu do Gdańska, oczywiście, gdzie indziej mogłabym jechać? Na luźny wypad do pizzerii i nad morze na spacer, jako że rozpoczęłam ferie. Ja dopiero zaczęłam, ale Wy albo zaczęliście, albo właśnie już jesteście po feriach. Jest 6 stopni na plusie, ale ja już ogólnie czuję wiosnę, pomimo że jest jeszcze luty, a chciałam się ubrać na wiosnę, ale jak widać jeszcze gruby swetr tutaj, bo nad morzem ciągnie, jeszcze zimno jest trochę, 6 stopni to. Właśnie już jestem w restauracji Monte Carlo Pizza i Wino. Będę teraz wybierać, jaką pizzę sobie zjem na obiad i potem oczywiście deser. Teraz to normalne, że w restauracjach są pieski, ale chciałam Wam pokazać pudla dużego. Cześć, piesku. Tato, ile ty masz lat? Dużo różnych tutaj dań, zupy, sałaty, pizze, ryby, ale ja wybieram pizzę Lamberta, czyli z prosciutto, rukolą, pomidorkami. To jest moja pizza, tak się prezentuje. Mój tata ma pizzę z salami, a moja mama ma pizzę z czarną truflą. A tutaj jeszcze mamy dzbanek herbaty zimowej. Zabieramy się do degustacji pizzy. Najpierw moja. Moja pizza jest bardzo dobra. Cieniutkie ciasto, rukola, prosciutto i pomidorki. Teraz pizza od mojego taty z salami. Dobra pizza, taka klasyczna, salami dobre. Ale chyba wolę moją niż salami. I teraz z czarną truflą. Dobra, lekko ostra, ale to prawdopodobnie przez tą papryczkę chili. I mamy taki ser mozzarella, prawdopodobnie, chyba ser mozzarella, który tak właśnie robi łagodniejszą tą pizzę. Zjadłam już pizzę, teraz pora na deser, czyli kawałki ciasta polane nutellą.
Dobra, ciasto nie ma jakiegoś smaku, ale ta Nutella robi słodkie takie. Dobre. Jestem na plaży, właśnie idę na molo, niestety nie w Sopocie, tutaj w Gdańsku, w Brzeźnie. Jest zimno, jest trochę dużo ludzi, woda ładnie szumi, mewy skrzeczą. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, co robią mewy, jakie dźwięki wydają. Jestem już na samym końcu molo w Brzeźnie, za mną jest Sopot. Strasznie wieje wiatr, widać po tym, że mam trochę nos czerwony, ale jak to nad wodą, za chwilę Wam pokażę Sopot i prawdopodobnie klif w Gdyni. Tutaj widzimy Sopot, to podłużne to molo. Dalej mamy klif w Gdyni, a tam daleko, już takie naprawdę małe, to port.
PŁIŃ! Dzielny łabędziu. Jestem w pobliżu bursztynowego stadionu w Gdańsku, który został wybudowany na Euro 2012. Są to zawody europejskie piłki nożnej. Jak już wcześniej wspomniałam, jest on koloru bursztynowego, a bursztyn kojarzy nam się z morzem.